Aby wskazać innym działom, że zamówienie jest gotowe do realizacji, muszę zmienić jego status. Standardowo przy otwarciu nowego stan zamówienia jest otwarty. Jeśli użyję funkcji zwolnij, system zwolni zamówienie, co oznacza, że wszystkie dane na zamówieniu zostaną zablokowane. Jeśli będę próbował zmienić na przykład ilość, system napisze, że muszę otworzyć ponownie zamówienie, aby takiej zmiany dokonać. Odświeżę F5. Aby otworzyć ponownie zamówienie, muszę użyć funkcji otwórz ponownie. Jeśli używamy akceptacji w systemie i dane zamówienie musi zostać jeszcze zaakceptowane, muszę wysłać żądanie akceptacji, wtedy system zmieni status na oczekuje na akceptację i dopiero po akceptacji będzie można użyć statusu zwolniony, który zezwala na wykonanie dalszych czynności z zamówieniem.